Witajcie, mamy poniedziałek siódmego. Wczoraj nagrywałem tutaj tą budowę. Nie było stropu, dzisiaj się dzieje. Strop już się robi. Myślę, że jakieś pięć godzin powinniśmy być po całym stropie. Tak to wygląda. Jeszcze chwila i już będzie na pewno lepiej. Proszę bardzo. Idzie do góry następna płyta. O, tak to wygląda. Proszę bardzo. Jest to niebezpieczna praca, ale jak się ma trochę pojęcie i trzeba uważać, to wszystko będzie ok. Pięknie płyta jedzie do góry i w ten sposób właśnie układamy strop i trwa on bardzo szybko. Tak to wygląda. Proszę bardzo. Potężny sprzęt. Płyta, która od razu tam zajmuje sześćdziesiąt pięć centymetrów, osiemdziesiąt, różne są płyty, ponieważ są wymiary wcześniej obliczane i musi się zgadzać ilość płyt na danym stropie. Tak się w Belgii buduje. Niektórzy się dziwią, mówią, co, ile żeście postawili tak szybko, to jest niemożliwe. Ale to mówię, to nie jest Polska. My musimy się jeszcze trochę nauczyć. A zwłaszcza po tym wypadku, co się zdarzył, bardzo nieszczęśliwy na tej wystawie gołębi. Od tamtej pory podwójnie wszyscy projektanci próbują nam podwójnie tej stali dołożyć, więc dlatego jest to bardzo mocne, bardzo solidne, ale może z przesadą. Tutaj, jak widzicie, wcale te mury nie są takie grube, proszę spojrzeć. To jest dziewiętnaście centymetrów. I tu jeszcze pójdzie jedna kondygnacja. A ten zewnętrzny mur od strony dźwigu ma czternaście centymetrów. Także to nie jest wcale takie... Najważniejsze to są obliczenia.
<clears throat> Ustawienie tej płyty jest bardzo ważne. Powinno być po te sześć siedem centymetrów z każdej strony, żeby ona równomiernie leżała na murze, ewentualnie na tregrze. Ale widzę, widzę, że chłopaki już zrobili to jak się należy. No i dźwig idzie do góry po następną płytę. Teraz macie wyobrażenie, jak to mniej więcej wygląda i jak szybko można układać takie stropy. Dziękuję bardzo. Na dzisiaj to byłoby tyle. Mamy co robić. Miłego dnia i wszystkiego dobrego.